O, witam was w czwartym odcinku mojego let's playa gry Ultima Underworld. Ostatnim razem, prawda, zwiedzaliśmy okolice mroczne. Tutaj dotarliśmy do ludzi. O, buty! Hurra, bo tak na gołe stopy do tej pory pływałem, co nie jest miłe. No i to chyba tyle, jeśli chodzi o wodę. Zwiedziłem wszystkie miejsca, które były dostępne przez wodę. Także mogę wrócić tutaj. Czas zapoznać się z goblinami, o których opowieści nie były zbyt pochlebne, no ale no cóż. Dobra, tutaj był pan Bragit, więc cofam się i wracam do tamtych mostów dużych. Znaczy, do tamtych pomieszczeń. W sumie warto by było oznaczyć sobie tutaj. Czekaj, jeśli wracam od Bragita, tak, to tutaj są ludzie. Outcasts. A tutaj była świątynia. Shrine. Okej. Coś jeszcze wartego oznaczenia tutaj było? Warto byłoby oznaczyć też fontannę zdrowotną. Fountain of Life. Okej. No to oznaczyłem sobie co ważniejsze punkty, w razie gdybym potrzebował do nich wrócić. Oczywiście dowcip polega na tym, że prawdopodobnie już nigdy nie skorzystam z tej mapy, no ale no... Znaczy nigdy nie skorzystam z tej mapy w celach nawigacyjnych, bo znam tą grę na pamięć, ale to tak z korzyścią dla was. Okej, i są tutaj mosty. I teraz tak. Tutaj tak, tutaj był ten szkielet. Tutaj są drzwi, ale tutaj jeszcze nie chcę odwiedzać za bardzo, szczerze powiedziawszy. Najpierw chyba tutaj zajrzę. O, zielone gobliny. Dzień dobry. Drog! Yes? What? Tak? Jaki masz tu biznes? Chciałbym zobaczyć splendor twego, kurde, siedliska. To najlepsze miejsce do zobaczenia, gdy oglądasz Abyss. Król Vernix, najodważniejszy w całym podziemiu. Zobacz go, jeśli będzie chciał ciebie zobaczyć. Tak będę starał się troszkę akcent <laughs> symulować specjalnie dla was. No okej. Jesteśmy w siedlisku zielonych goblinów, których wypadałoby nie wkurzać. Na razie tylko oj, kurna, oglądam miejsce. Ale no niestety jest tutaj dół, więc niewiele tutaj jest do oglądania, więc muszę tutaj na tą rampę wejść.
Tu, tu, tu. Tum, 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 tum. Mhm. Cauldron. Ciekawe, czy w Cauldronie jest coś. Nigdy nie zaglądałem. Nope. Tu, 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 tu. Spokojny goblin. Hej, nie jesteś goblin. Hej, ty nie goblin. Czemu tu jesteś? Chciałbym z tobą pohandlować. O, dobra. Przedstawię wam teraz, jak działa system handlowania. Ogólnie tak. Najpierw goblin przedstawia mi rzeczy, które ma jak gdyby do przehandlowania. No, interesuje mnie powiedzmy mięso. A ja mogę wykorzystać albo złoto, albo inne przedmioty na handel wymienny. Załóżmy, że wezmę na przykład jedną sztukę, jedną monetę. I teraz tak, mogę mu albo od razu zaoferować, albo zażądać, żeby mi oddał te przedmioty, co się kończy walką, jest bardzo głupim pomysłem. Albo mogę przemyśleć ten handel, co w zależności od mojej zdolności oceny sytuacji przedstawia mi dokładniejszą lub nie. W tym momencie się zastanowiłem i sądzę, że dostaję niezłą, niezłą, prawda, ofertę. Ale niezła oferta dla mnie oznacza, że jest słaba dla niego i on się na coś takiego nie zgodzi. Także jak dajmy mu jeszcze z 3 monety. Okej, pomyślmy. W tym momencie dostaję straszną ofertę, więc mogę sobie zdjąć jedną, prawda, monetę. I z jakiegoś powodu, kiedy jedna moneta robi różnicę między świetną ofertą a straszną, więc no niestety. Powiedzmy, że stracę, niech stracę. Robię ci tą ofertą. Tak, zgadzam się. Tak, wymieniamy się. No i uzyskałem, kurde, kawałek mięcha. I w taki sposób działa handel. Nie będę za często korzystał z tej funkcjonalności, ale ona tu jest dla tych, którzy się lubią wczuwać w grę. Na razie gadam z bezimiennymi, z przeproszeniem, goblinami, więc jest to niekorzystne dla mnie. Goblin wkurzony, który nie będzie chciał ze mną rozmawiać. Tak, you get no response. Sign reads keep out. Tutaj nie powinienem wchodzić, jeśli nie chcę, żeby całe siedlisko się na mnie wkurzyło, ponieważ tutaj przechowują ważne rzeczy. No jakoś tak pusto tutaj. Okej. Tu. Tu, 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 tu. <clears throat> Lanugo. Lepiej, żebyś nie irytował szefa, tak? Nie, nie irytujesz szefa, tak? No i teraz tak. No czy jest?
No dobra, no. Dobrze, nie jest zdrowo irytować człowieka takiego jak szef. Znaczy człowieka. Gościa takiego jak szef. Czy mógłbyś zapytać szefa, czy mógłby mnie zobaczyć? Tak, no mogę to zrobić, ale szef nie lubi być irytowany tam rzeczami, wiesz, praktycznymi. Jego umysł jest na wyższych rzeczach. To jest ważna sugestia tak naprawdę. Ale o tym za moment. Okej, twoja rada jest dobrze przyjęta. Pewnie. Muszę lecieć. Czas, żebym zaczął obiad. Chcesz zostać? Dziś, kurde, dziś potrawka z robaków. Mój specjał. Potrawka z robaków? Ta, moja mama kiedyś robiła. Bierzesz rotworm, pokroisz go w małe kawałki, marynujesz w porcie z grzybami. Masz, tutaj wszystko jest spisane. O, i dostałem przepis na, kurde, potrawkę z rotworma. Dziękuję, dziękuję ci. Okej, czyli dostałem coś ważnego. Okej, tutaj mamy Vernix i to jest ich przywódca. I teraz tak. Wspomnijmy tę radę wcześniej, nie? Jego myśli są skierowane na wyższych rzeczach. Dowcip polega na tym, że gdybym próbował do niego zagadać normalnie, jak dla każdego innego, to nie chciałby ze mną rozmawiać, więc muszę go, że tak powiem... No, muszę mu włazić w tyłek bez wazeliny, w dużym skrócie. Dlatego zamiast witaj, panie goblinów, albo dobrego dnia, wasza wysokość, powiem mu, niech będzie pochwalony najpotężniejszy i puissant. No nie wiem, kurde, najjaśniejszy niech będzie. Przywódca wspaniałej i szacownej rasy zielonych goblinów. Hej, miłe, miłe przywitania również dla ciebie. Z jakiego powodu przybyłeś na nasz, kurde, dwór? Długo, długo, kurde, długo poszukiwałem, długo, długo podróżowałem, aby wypić z fontanny twej wiedzy, perło wśród królów. O, prawda, ja jestem dość mądry, jeśli o to chodzi. Co chciałbyś wiedzieć? I teraz tak, mógłbym zacząć go pytać o te proste rzeczy, na przykład kim był Sir Cabirus, co to są za talizmany, o których słyszałem, o, chociaż jeszcze o nich nie słyszałem, no ale okej. Czy mógłbym poprosić go o opis ras, ale w rzeczywistości zapytam go o jego pelerynę. Jak trafiła ci się ta przepiękna peleryna? O, pasuje mi, prawda? Została zrobiona specjalnie dla mnie. Nie można znaleźć tak dobrej roboty w podziemiu. No, być może ludzie gór robią parę ładnych rzeczy, ale przeważnie zajmują się metalami zamiast, kurde, tkaninami. <laughs> No i są oczywiście, kurde, Seers. Jasno widzę?
No niech będzie. Są oczywiście też jasnowidze. Starożytni, oświeceni jasnowidze kamienia księżycowego nazywają się. Również robią ładne rzeczy, ale zwykle zajmują się sztuką literacką niż, kurde, kuśnierską, nie. <laughs> Niż tkaninami, no niech będzie. Okej. A ta hala jest przepiękna. Oj, za daleko. Wcześniej mi mówił o tym, że powinienem ją zobaczyć wcześniej i tak dalej, no ale dokończmy teraz fragment, który pominąłem przez przypadek. Większość rzeczy zabrali nocą. To było tuż po tym, jak Sir Kabir umarł, gdy rzeczy zaczęły się rozpadać i musieliśmy sobie radzić od tego czasu. I mówi tu oczywiście o szarych goblinach, które, prawda, ukradły teoretycznie jego fajne rzeczy. Pewnego dnia powinienem zdobyć trochę trucizny dla Keczawala lub jego paskudnej żony, co ostatecznie oznacza to samo. Jest straszliwie, kurde, henpecked. Chodzi o bycie pod butem, o bycie, kurde, no jakoś to się nazywa ładnie po polsku. Pod obcasem, o tak to się nazywa po polsku. I zobaczymy, jak to jest. Król szarych goblinów. <laughs> Co za... Why he's an upstart. Co za podłość. Jego ojciec był złodziejem koni, no ale dość o tym. Chciałeś coś wiedzieć? Jak mógłbym ci pomóc? Jest bardzo miłe z twej strony, aby poświęcać dla mnie czas, wasza wysokość. O, nie wspominaj o tym. Tak rzadko mam szansę porozmawiać z kimś naprawdę inteligentnym. Wink, wink. No, myślę, nasi sprzymierzeńcy, jaszczuroludzie, są dość mili, ale biedne istoty nie mogą powiedzieć żadnego słowa w powszechnym języku. Rozumieją go, ale nie mogą, ale nie mają ust, żeby w nim mówić. A ich język jest tak trudny. Wiem, że Seth i klik znaczy tak i nie, ale nie wiem, która jest któro. Następnie są rycerze Krzyża Ansata? Crux Ansata? Następni są rycerze Krzyża Ansata. Mogą dość dobrze mówić, ale w większości mówią tylko, ile troli zabili. Straszna nuda, nawet jeśli pomaga to trzymać populację szkodników, prawda, w szachu. Oba rodzaje szkodników, rycerzy i troli. Musi to być straszna męka, nawet dla kogoś tak szlachetnego jak ty.
O, naprawdę jest. Czasami zastanawiam się, jak w ogóle sobie radzę. Nie było tak zawsze, wiesz? Wiesz? No niech będzie, że wiesz. Gdy Sir Kabirus był żywy, rzeczy były tak tyle lepsze. Dzięki niemu pracowaliśmy wszyscy, pracowaliśmy dzięki niemu tak dobrze razem. Był urodzonym przywódcą ten człowiek. Gdy założyliśmy tą kolonię, mogłeś założyć się gdziekolwiek w Brytanii, że to by nie wyszło. Ale sprawił, że tak było. Nadal myślę, że jeden z tych cholernych szarych musiał go zabić. Były też pewne przedmioty. No, myślę, że nie ma szkody, aby ci powiedzieć. Sir Kabirus zebrał 8 wielkich talizmanów. Każdy przedstawiających pewną cnotę, tak? Tak tłumaczyłem? No niech będzie, że cnotę. Był wielkim człowiekiem cnoty, ten nasz Kabirus. A było wiadomo, że zamierzał podać je przywódcom najróżniejszych grup tutaj w Abysie. No, my nigdy ich nie zobaczyliśmy. Jeśli nadal istnieją, muszą być utracone, ale muszę cię zanudzać. Mógłbym słuchać wiecznie, wasza wysokość, ale zająłem ci dość czasu. No, bądź... No, trzymaj się dobrze, jesteś takim miłym, miłym rozmówcą. Odwiedź mnie jeszcze raz. Także widzicie, pan Vernix bardzo lubi, jak się włazi mu w tyłek. Ale no, dowiedzieliśmy się najważniejszych rzeczy. Przede wszystkim dowiedzieliśmy się o talizmanach. Talizmany ośmiu cnót Sera Kabirusa, wokół których będzie okręcona reszta fabuły tak naprawdę, ale troszkę wybiegam za daleko. No i trochę więcej o samej istocie Abyssu tutaj. Jak to się stało, że te wszystkie istoty tutaj przybyły i tak dalej, i tak dalej. No ale nic, tutaj zamknęli za mną drzwi. Także wracam teraz w drugim kierunku. Ponieważ w tym momencie odwiedziliśmy, zgadliście, odwiedzimy szare gobliny. Bo i one mają tutaj swój domek. Jak widzicie, tutaj baner Sera Kabirusa jest, co oznacza, że istoty poza nią prawdopodobnie mnie nie zaatakują. Okej, szary goblin. Eb. Ho! Kto idzie? Nazywam się Xtense. Xtense, a? Chyba o ciebie słyszałem. Jesteś tu nowy, eh? Przyszedłeś do właściwego miejsca. Szare gobliny najsilniejszą są tu grupą. Byłoby dobrym pomysłem porozmawiać z królem Keczewalem. Jest bardzo mądry i silny. Może lepiej najpierw porozmawiaj z królową Retichal. Najpierw. No, idź. Dziękuję za poradę. Okej, wbijamy tutaj.
No to tak. Tu są tajemne drzwi. Które to tajemne drzwi są zamknięte. Ale mogę spróbować je otworzyć, tyle że moje oba klucze nie pasują. A mój lockpick się złamie, jeśli tego spróbuję, także nie będę próbował. A tu był zamknięty Bragit z jego opowieści. I mamy nawet jego notkę. Głupie gobliny dały mi narzędzie, którego potrzebuję. Dziś ucieknę z tej paskudnej celi. Bragit. To na wypadek, gdyby mnie uwięziły, ponieważ mogę doprowadzić do tego, jeśli naprawdę chcę, ale lepiej nie. A to jest zwykły szary goblin, także z nim nie pogadam. A ty to kto? O, jest żona pana Keczywala, Retichal. Tak? Kim jest? Czego chcesz, człowieku? Chciałbym porozmawiać z twoim mężem. A z jakiego powodu chciałbyś porozmawiać? Mam dla niego ważne informacje. Dobrze, możesz z nim porozmawiać. Nie pozostawiaj tu zbyt długo. Jest bardzo zajęty. Dziękuję pani bardzo. Taki jestem miłym człowiekiem. Okej, czyli wchodzimy tutaj. Teraz to się otwarło. A tutaj jest Keczawal. Kim jesteś? Jaki masz tutaj prawda? I czego tu chcesz? Jestem Xtense. Chciałbym z tobą porozmawiać. Nigdy o tobie nie słyszałem. Czy jesteś przyjacielem Vernixa? Vernix kto? Tak jest najbezpieczniej. Vernix, tak zwany król tak zwanych zielonych goblinów. Nie, nie jestem jego przyjacielem. No dobra. Czy rozmawiałeś z nim? Nie, powinienem. Ach, nie, nie, nie zajmuj się tym. Jest kompletną stratą czasu. Masz szczęście, że przyszedłeś do mnie najpierw. O. Indeed I am. Naprawdę mam. Czy możesz mi powiedzieć więcej o Abyssie? Ludzki głupiec imieniem Kairus przekonał wielu z naszych ludzi, aby przybyć tu i skolonizować to przeklęte miejsce. Gdy jego sny nie, czekaj, jak to przetłumaczyć? Gdy pokazaliśmy, że jego sny są tylko głupotą, zabił się, spożywając truciznę i zostawił nas naszej woli. Tragiczne. Naprawdę, to nie fair. No, musimy to jednak znieść. Czy chciałbyś jeszcze coś wiedzieć? Muszę znaleźć dziewczynę. Nie wiem nic o żadnej dziewczynie. Mam swoje problemy. Na przykład? Mam legion wrogów. Nawet, kurde, vermin. Nawet szkodniki tu są problematyczne. Wielki, wielki pająk znany jako Navrey Night Eyes. Navrey Night Eyes, czyli Navrey Nocne Oczy.
Znana jako Nawrej Nocne Oczy grozi memu ludowi. Nie tylko jest moim jedynym... Nie jest też jedynym moim problemem, choć jest wystarczająco ciężkim. Jej sieć, jak wiesz, jest silna jak żelazo i nie płonie. Goblin złapany w nią zostanie w niej, aż zgnije. Okropne. Być może mógłbym pomóc. Nie bądź głupcem. Nikt nie zabije Nawrej. No, czy przyszedłeś tu po coś? Czego chcesz? Już mi pomogłeś. Dziękuję. Muszę lecieć. No i Nawrej Night Eyes to był ten pająk brązowy, którego zabiłem wcześniej. Także radą tutaj, znaczy no, hintem tutaj była ta nić pajęcza, którą zdobyłem wcześniej. I ona mi będzie jeszcze potrzebna parę razy. W tym momencie szukam jeszcze o właśnie, pana Jackara. <clears throat> Hej, kto ty? Co robisz? Eksploruję. Co mówisz? Lubisz eksplorować, chodzić? Nie eksploruj za ostro. Możesz dotrzeć do miejsca, w którym nie chcesz być. Już widziałem, jak to się działo. <laughs> Czy ten obszar jest niebezpieczny, więc my szarzy nigdy nie robimy tego celowo. <laughs> Ale w nocy czasami słyszę krzyk, a potem chlup, a czasami chlup, a potem krzyk. Wtedy z rana jednego z nas nie ma. Groźnie tu jest, groźnie tu jest. Uważałbym, gdybym był tobą. <laughs> I nigdy więcej od nich nie słychać. Właśnie tak. <laughs> Chlup! Ani! Nie ma, nie ma, nie ma. <laughs> Bądź ostrożny, jeśli ktokolwiek przeżyje od chlupnięcia, założę się, że nie są zbyt szczęśliwi. Trzymaj się na swoich palcach. Dziękuję, będę ostrożny. I on tutaj mówi o właśnie... Kurde, jak one się nazywają teraz? Lurkery, czyli te istoty w wodzie, których już parę zabiłem. No i to w zasadzie wszystko, co było tutaj do zobaczenia na tym poziomie Abyssu. Będziemy kontynuować podróż, ale zrobię to w następnym odcinku. No, to tymczasem pozdrawiam was, trzymajcie się.